To przez śmierć swą sprawiłeś cud, kupiłeś krwią dla Boga lud. Niech Jezu brzmi dziś wiecznej chwały pieśń, boś godzien Ty, godzien jesteś Ty, Tyś Jezu sam przez miłość Twą życie dał nam, ach, serca drżą. Godzieneś Ty, godzieneś Ty, godzien, godzieneś Ty, godzien, ach Jezu nasz, godzieneś Ty, godzieneś Ty, godzieneś, godzieneś, godzieneś Ty, godzieneś Ty, godzieneś Ty. To przez śmierć swą sprawiłeś cud, kupiłeś krwią dla Boga lud. Niech Jezu brzmi dziś wiecznej chwały pieśń, boś godzien Ty, godzien jesteś Ty, Tyś Jezu sam przez miłość Twą życie dał nam, ach, serca drżą. Godzieneś Ty, godzieneś Ty, godzien, godzieneś Ty, godzien, ach Jezu nasz, godzieneś Ty, godzieneś Ty, godzieneś, godzieneś, godzieneś Ty, godzieneś Ty, godzieneś Ty.